Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Od dłuższego czasu zaczęły się pojawiać komentarze z prośbą od Was, abym zaktualizowała swoją kolekcję perfum. Powiem szczerze, nie byłam zbyt przychylna, żeby nagrywać kolejny taki film, ponieważ w mojej kolekcji nie bardzo zaszły jakiekolwiek zmiany. Pojawiło się tylko kilka nowych flakoników. Zazwyczaj, jeżeli ja dostanę jakieś perfumy albo je kupię, to od razu Wam je pokazuję. Też jestem teraz na etapie wykończenia mojej kolekcji z Avonu, bo jako konsultantka testuję wiele zapachów właśnie tej marki i też dlatego staram się więc je teraz wyzerować, żeby po prostu ograniczyć ilość posiadanych buteleczek, bo nie będę ukrywać, że zrobiło mi się tego trochę za dużo i też z tego powodu wstrzymałam się z zakupami. Ale ostatnio przeglądając YouTube'a, słuchajcie, trafił w moje ręce tag. Jest to tag perfumeryjny, który został stworzony na kanale Aroma. Bardzo Wam serdecznie polecam kanał Aroma oraz podam link konkretnie tutaj do tego tagu i stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł, bo będę Wam mogła opowiedzieć o moich ulubionych perfumach, o tych, co mi się nie sprawdziły, a przy okazji przemyśleć troszkę nowości. Pytanie numer 1. Które niszowe perfumy były Twoimi pierwszymi? Jeżeli chodzi o pierwsze zapachy, to jeszcze w podstawówce otrzymałam na imieniny od mojej mamy prezent, a był nim właśnie dezodorant Nivea w tym standardowym zapachu i muszę przyznać, że go uwielbiałam. Po prostu później sobie nagminnie go kupowałam, ale kiedy byłam już nastolatką, to nie wiem, czy kojarzycie, pojawiły się perfumy marki Citru i ja bardzo je lubiałam. One były naprawdę trwałe i wtedy według mnie kosztowały sporo, ponieważ na promocjach udawało się je kupić za około 35-40 zł, natomiast w cenie regularnej to było około 40 do 60 zł. Ale dla takiej nastolatki to był spory wydatek, muszę przyznać. Ale mimo wszystko byłam zadowolona, bo była duża baza właśnie zapachowa, bo tam było chyba nawet z 5 zapachów, słuchajcie. Dodatkowo też ta trwałość była naprawdę dobra. Nie były to takie perfumy, które psikniecie i za 2 godziny nic nie czuć, tylko naprawdę one się ładnie utrzymywały. Może nie przez cały dzień od godziny 6 do godziny 23, ale tak spokojnie te 8 godzin mogły się utrzymać. I myślę, że to był fajny taki wstęp do zapachów i bardzo dobrze wspominam te perfumy. Muszę Wam powiedzieć, że czasami jak właśnie jestem w Rossmannie i widzę jakiś nowy zapach, to mam ochotę kupić sobie flakonik po prostu z czystego sentymentu. Pytanie numer 2. Który zapach najwięcej dla Ciebie znaczy?
Jeżeli chodzi o zapachy, ja mam bardzo dużo zapachów, które mi się kojarzą, ale myślę, że chyba w chwili obecnej najwięcej dla mnie znaczy Alien, a to dlatego, że mam z nim naprawdę mega pozytywne właśnie wspomnienia. Nie zapomnę oczywiście mojej imprezy na 30, też w tym celu je kupiłam oraz towarzyszyły mi w bardzo ważnych wydarzeniach związanych też z moją firmą, związanych z moim życiem prywatnym. Nawet jak zaczęłam ostatnio chodzić na randki, to na wszystkie właśnie spotkania, te pierwsze, używałam tylko i wyłącznie tego zapachu, tak abym ja się kojarzyła z tym konkretnym zapachem i z tymi konkretnymi perfumami, bo nie wiem, czy wiecie, ale czasami pamięć działa w ten sposób, że dany zapach może nam przypomnieć jakąś sytuację, jakąś osobę. Ja tak mam również właśnie z zapachami. Są koleżanki, które od lat używają jednych perfum i kojarzą mi się po prostu z tym, a nie innym zapachem. I muszę przyznać, że ten trik bardzo mi się spodobał i zaczęłam go używać i teraz widzę, że powolutku mi się kończą i straszyliście mnie w komentarzach oraz właśnie pani z chyba Sephory, z tego co kojarzę, że właśnie niestety Alien będzie wycofywany. I powiem szczerze, ciężko go teraz dostać, więc będę musiała jakoś wygospodarować środki, sobie kupić jeszcze jeden flakonik, żeby go nie daj Boże nie wycofali, bo naprawdę uwielbiam ten zapach i mam z nim same pozytywne skojarzenia. I gdybym miała sobie zostawić tylko jeden, to zapewne by był ten, bo on zarówno pasuje na sezon letni, zimowy, na co dzień i okazjonalnie i bardzo, bardzo go lubię. Pytanie numer 3. Najbardziej ekscytujący zapach w Twojej kolekcji? I to będzie może zaskoczenie, ale ciężko było mi wybrać coś, co będzie ekscytujące i coś, co będzie dość unikatowe, bo zazwyczaj mam ten sam styl, jeżeli chodzi o zapachy, ponieważ najbardziej lubię właśnie perfumy z nutą kwiatową, z nutą piżma i takie zazwyczaj wybieram, ale chyba najbardziej ekscytujący jest to właśnie zapach Avonu, czyli Rare Pearls i bardzo go bardzo lubię. On jest taki niespotykany i nawet nie potrafię Wam go opisać. On jest dość właśnie taki świeży, taki lekko kujący w nos, jeżeli można tak nazwać. I nie jest to taki zapach właśnie słodki, pudrowy, tylko orzeźwiający, świeży i niespotykany. Dlatego uważam, że on jest właśnie takim zapachem i są to perfumy, które są ekscytujące, bo zawsze właśnie kiedy ich użyję, to dużo osób zwraca na nie uwagę. Uważają, że jest to dość niespotykany zapach, że nigdy wcześniej czegoś takiego nie czuli. I często są pytania po prostu, jakie to są perfumy. Dlatego też właśnie zdecydowałam się na ten zapach. Zobaczcie, ale on jest tak wciągający, że jak właśnie trzymam buteleczkę i one mi tu pachną, to powiem Wam szczerze, że mam ochotę tylko je wąchać. I to jest chyba jeden z pierwszych właśnie zapachów premium Avonu, jeżeli można w ogóle nazwać jakiekolwiek właśnie zapachy Avonu premium, ale to są te z najwyższej półki cenowej. To są perfumy z tej linii Today, Tomorrow, Always, ale właśnie wyszły taka linia dodatkowa Rare i one są dość drogie w Avonie, ale też bardzo dobrze się utrzymują i naprawdę, powiem szczerze, jakościowo nie odbiegają od wysokopółkowych zapachów, które są w drogeriach czy perfumeriach za około 150-200 zł, jeżeli mam być szczera. Więc jeżeli szukacie czegoś troszeczkę niższej cenie, ale co się dobrze utrzymuje i ma niespotykane właśnie nuty zapachowe, to sprawdźcie proszę kolekcję właśnie Rare. Tam jest kilka właśnie tych zapachów z tej kolekcji i ten Pearls polecam. Pytanie numer 4. Zapach w Twojej kolekcji, którego najbardziej nie lubisz. I teraz pojadę pewnie kontrowersją, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale zapach, którego nie znoszę, jest to Black Opium. Tak, wiem, że teraz pewnie niektóre osoby się bardzo oburzyły, ale próbowałam go zarówno właśnie prosto z flakonika, na papierek, tak samo próbowałam go na swoją skórę i ani w takiej wersji, ani w takiej wersji ten zapach mi się nie podoba. On jest dla mnie za ciężki, zbyt pudrowy, zbyt duszący i chociaż mam w swojej kolekcji kilka cięższych zapachów, to niestety te perfumy są dla mnie tragiczne i nie chciałabym ich używać, ponieważ bardzo źle się w nich czuję. Ale teraz Wam powiem taką anegdotkę, ponieważ moja zmarła koleżanka Roxana uwielbiała ten zapach i go używała i na niej on pachniał naprawdę przepięknie. Były to zupełnie wtedy inne perfumy i mam wrażenie, że akurat do jej ciała i właśnie do jej osoby bardzo pasowały i na niej bardzo je lubiłam. Natomiast nie znoszę ich na sobie i nie cierpię też, jak ktoś inny ma je w otoczeniu, bo powiem szczerze, że one mnie gryzą i jak nie mam jakiejś alergii, jakiegoś uczulenia na konkretne zapachu, tak ten właśnie Black Opium mnie po prostu dławi. Pytanie numer 5. Najlepsze perfumy do snu. To może nie będą perfumy, to o czym Wam wspomnę, ale szukałam buteleczki, byłam przekonana, że jeszcze mam odrobinę tego produktu, ale niestety mi się skończył, więc oczywiście tak jak przy Black Opium stawię Wam tutaj obrazek. A mam tutaj na myśli o mgiełce zapachowej do snu z Avonu z lawendą. Słuchajcie, to jest hit sprzedażowy. Wszystkie moje koleżanki używają, ale jest po prostu uzależniona od tej mgiełki. Ja również i zamawiam ją po prostu hurtowo, kilka butelek naraz. I bardzo fajnie się sprawdza, kiedy, nie wiem, ja potrafię co trzeci, co czwarty dzień prać pościel i wtedy psikać sobie właśnie tą mgiełką i w pokoju wtedy tak pięknie pachnie lawendą. I też bardzo dobrze się zasypia, tylko trzeba uważać, żeby tego produktu nie użyć za dużo, ponieważ ta mgiełka jest dość intensywna i kiedy popsikamy sobie na przykład poduszkę zbyt mocno, to możemy mieć problemy z zasypianiem, ale jeżeli na przykład tylko psikniemy sobie na wierzch kołdry, leciutko na górę poduszki, tak żeby nie mieć tam, gdzie przykładamy twarzy, to powiem Wam szczerze, że naprawdę fantastycznie się śpi, świetnie relaksuje i jeżeli szukacie właśnie perfum do pościeli, to polecam Wam tą lawendową mgiełkę z Avonu. Pytanie numer 6. Najlepszy nowy zakup.
Opowiem Wam teraz o najnowszym zapachu w mojej kolekcji, którego co prawda sama nie kupiłam, ponieważ dostałam go od mojej mamy na urodziny, ale posłużę się telefonem, bo niestety nie pamiętam aż tak dobrze tej nazwy. I przytoczę Wam tutaj imię i nazwiska, ale dam Wam linka do tego produktu, bo jest na HB, ponieważ jest to po francusku imię i nazwisko i nie chcę go kaleczyć, ale perfumy nazywają się Amore Mio Forever. I są to perfumy, które bardzo kojarzą mi się właśnie z pewnym zapachem z Avonu, czyli z Celebre Ice, który uwielbiałam. I flakonik, słuchajcie, wygląda tak. Może Wam go zbliżę. I po pierwsze to, co mi się podoba, one nie są jakoś bardzo drogie, bo są z takiej normalnej półki cenowej, około 50 zł kosztują, ale mają pojemność 100 ml. Używam ich teraz dość sporo, chociaż nie są to najczęściej używane przeze mnie perfumy, ale one mają przepiękny, świeży zapach, który mi osobiście kojarzy się z takim świeżym, mroźnym powietrzem w zimie. Jak macie właśnie taki wieczór albo poranek, kiedy robi się lekki przymrozek, tak wiecie, -1, -3 stopnie i wtedy powietrze pachnie tak trochę mandarynkami, tak trochę właśnie takim zimnem, świeżością, czystością. Tak właśnie ten zapach się układa na skórze. I muszę powiedzieć, że to są naprawdę fajne perfumy. Jestem z nich mega zadowolona. Może nie są jakoś bardzo trwałe, nie wytrzymają Wam może 48 godzin na skórze, ale są bardzo delikatne, bardzo ładnie właśnie współpracują ze skórą i z zapachem ciała. I wydaje mi się, że właśnie stwarzają takie wrażenie takiego idealnego, delikatnego zapachu wokół nas. I to nie jest taki zapach, że najpierw idzie zapach, a potem idziecie wy, tylko on się właśnie bardzo fajnie z wami komponuje i są idealne według mnie na przykład na co dzień, właśnie do jakichś wyjść, do użycia w domu, nie wiem, do wyjścia do pracy. Może na jakieś wieczorowe wyjście są zbyt delikatne, ale właśnie tak na co dzień jak najbardziej. Pytanie numer 7. Najczęściej zakładane perfumy. Jeżeli chodzi o zapach, którego używam non-topper, to chyba Was nie zaskoczę, że będą te perfumy z Avonu, ale jestem wprost zakochana w tym zapachu, czyli Lite Pink Dress. I muszę przyznać, że to jest chyba moja trzecia czy czwarta butelka. Ja je uwielbiam. I ostatnio one były wycofane w Avonie, ale słuchajcie, chyba w lutym powróciły do oferty, czy też w marcu. I to jest dla mnie mega wiadomość, bo ja bardzo je oszczędzałam i je uwielbiam, bo są przepiękne, wiosenne, kwiatowe i to co najważniejsze, mają właśnie piwonie w nutach, pełnie i kurczę, one pachną naprawdę wiosną, kwiatami i wszystkim tym, co najlepsze według mnie. I są to perfumy, które najczęściej używam, w szczególności właśnie w tym okresie od marca do października, zarówno właśnie na wiosnę i na lato i troszeczkę nawet na fragment jesieni, bo one mi poprawiają humor, sprawiają, że czuję się fajnie, kobieco, pewnie.
I bardzo, bardzo je lubię na co dzień, ale też potrafię użyć, słuchajcie, na letnią imprezę. I zawsze właśnie dziewczyny reagują, o, masz swoją ulubioną perfumę, ponieważ to jest zapach, który już się naprawdę ze mną kojarzy i są świetne. Jeżeli ich nie znacie, powiem, że Black Dress, Little Black Dress jest bardzo dobrze kojarzona. Tak samo Red Dress jest właśnie dość rozpoznawalnym zapachem. A mam wrażenie, że ten pink są niedoceniane, a są przepiękne, genialne i naprawdę bardzo je lubię. Pytanie numer 8. Perfumy w Twojej kolekcji, które dostają najwięcej komplementów. Jak pewnie słyszeliście, spora część zapachów, które używam, dostaje bardzo dużo komplementów i właśnie Pink Dress jest prawie na szczycie, ale zawsze najwięcej komplementów niestety zgarniają te. A jest to Perceive Oasis też z Avonu. I żeby było śmieszniej, jest to zapach bardzo podobny właśnie do poprzedniego i z tego co pamiętam, tutaj chyba też jest piwonia, ale jest taka jakaś kwaśna nuta i one pachną troszeczkę inaczej, ale są to perfumy, które uwielbiam i też zużyłam ich bardzo dużo i zawsze, kiedy użyję, to po prostu wzbudzają zainteresowanie. I są to, słuchajcie, perfumy z Avonu, które nie kosztują dużo, a które naprawdę dostają komplementy. Jakkolwiek absurdalnie to brzmi. I uważam, że czasami nie warto patrzeć na markę, na cenę, tylko po prostu na zapach, bo może się zdarzyć, że tanie perfumy mogą być beznadziejne, mogą być słabe i nie fajnie komponować się właśnie ze skórą, a z zapachem ludzkiego ciała. Natomiast mogą być też drogie perfumy, które nie będą się utrzymywać, które będą za ciężkie, które będą za lekkie, które będą gdzieś tam podrażniać właśnie osoby w naszym otoczeniu. Więc myślę, że to nie zależy tak naprawdę od ceny i każdy wybiera takie zapachy, jakie lubi i też jakie mu się sprawdzają. Ja powiem wam szczerze, że ostatnio kupuję sporo droższych właśnie zapachów, ale też nadal kupuję te z Avonu, zamawiam również zapachy z Oriflame i używam raz takich, raz takich i przyznam Wam się szczerze, że mam zarówno buble, jak i ulubieńców, zarówno w niższej półce cenowej, jak i wyższej, więc myślę, że na to nie warto patrzeć, ale ten jest naprawdę genialny, bardzo, bardzo, bardzo go lubię i widzę, że będę musiała, tylko właśnie to jest ten sam problem, bo widzę, że będę musiała je domówić, bo mam już je końcówkę, ale kurczę, nie chcę mieć cały czas tych samych zapachów, więc muszę się jakoś ograniczać i nie wiem, czy do nich wrócę, czy nie. Też ja i tak lubię, że pewnie i tak zamówię kolejną butelkę. Pytanie numer 9. Najbardziej zaskakujące perfumy w Twojej kolekcji. I teraz o dziwo pokażę Wam perfumy z Oriflame. I jest to zapach, na który się zdecydowałam właśnie dlatego, że jest zaskakujący i jest inny niż wszystkie zapachy, które posiadam. A są to perfumy Amber Elixir i to, co jest w nich właśnie takiego zaskakującego, to jest to nuta bursztynu. I tak, są tam też właśnie ciężkie nuty jak drzewo sandałowe z tego co pamiętam i piżmo, bo ja mówiłam Wam, że kocham piżmo, ale to są perfumy, które są takie bardzo klasyczne. Nie wiem, czy będziecie wiedzieć, o jaki zapach mi chodzi, ale czasami właśnie jak właśnie były lata 2000, to z kobietami tak w wieku 40-50 lat kojarzyły nam się takie cięższe zapachy z taką konkretną nutą i zazwyczaj właśnie to była jedna i ta sama nuta. Nie potrafię Wam teraz powiedzieć, co to była za nuta, ale tak one mi się kojarzą. A pomimo tego, że nie przypadam za takimi właśnie cięższymi zapachami, tak te perfumy są genialne i one się fantastycznie utrzymują i są właśnie w takim starym trochę stylu, ale nie są babciowe. Nie można ich właśnie pomylić z takim babciowym zapachem, ciężkim, pudrowym, który był w latach 90. Nie, ale one są właśnie takie cięższe, luksusowe jakby trochę, właśnie kojarzą się z takimi droższymi zapachami i też były właśnie z tej droższej półki w Oriflame, ale muszę przyznać, że są też mega wydajne, bo słuchajcie, drugą <laughs> zimę ich używałam i zobaczcie, ile mi ich zostało, a to dlatego, że one są intensywne i wystarczy 3 psiknięcia i już po prostu mamy aurę zapachu, więc jeżeli szukacie czegoś mniej kwiatowego, ale cięższego, zaskakującego, coś, co nie jest takie oczywiste i co kojarzy nam się troszeczkę z takim luksusem, to myślę, że możecie właśnie śmiało spróbować właśnie tego Amber Elixir. I teraz wiem, że jest jeszcze jedna nowa wersja, która wyszła w tym roku, właśnie Amber Elixir coś tam i one mnie też bardzo kuszą i być może na przyszły sezon jesienno-zimowy się na nie zdecyduję, bo te mi się sprawdzają rewelacyjnie i wiem, że po prostu zużyję je z ogromną przyjemnością, bo też nadają się fantastycznie na przykład na jakieś imprezy w sezonie zimowym. Może też dlatego teraz ich użyłam bardzo mało, no bo w tym roku praktycznie nie było imprez w sezonie zimowym, nie oszukujmy się, ale mimo wszystko właśnie bardzo je lubię. I zauważyłam, że też niestety przez pandemię trochę mniej zużywam właśnie swoich zapachów, a to dlatego, że praktycznie cały dzień się siedzi w domu i bardziej schodzą na co dzień takie mgiełki i te lżejsze zapachy, a te właśnie perfumy wyjściowe niestety leżą i czekają na lepsze czasy. Pytanie numer 10. Absolutny ulubieniec na cały czas. I teraz pokażę Wam coś zaskakującego, co bym sama dla siebie nie wybrała, ponieważ w paczce w fanmailu od jednej z Was dostałam zapach Victoria's Secret i jest to w ogóle mgiełka zapachowa. Ale dla mnie to są po prostu perfumy idealne na każdą okazję. Zapach, który mi się sprawdza zarówno właśnie w sezonie zimowym, jak i w letnim. Chociaż są bardziej kwiatowe i powinny się kojarzyć właśnie z latem, z wiosną, ze słońcem, z ciepłą pogodą.
To mimo wszystko mają sobie coś takiego, że pomimo tego, że są kwiatowe, to są troszkę cięższe i to jest zapach So Sexy. I muszę przyznać, że kusi mnie, że jeżeli kiedykolwiek w najbliższym czasie będę w Warszawie, żeby po prostu powąchać, bo wiem, że też jest woda perfumowana i żeby sobie kupić taki zapach właśnie w formie wody perfumowanej, bo naprawdę, kurczę, pachną świetnie i bardzo lubię ten zapach, bardzo lubię te perfumy. I tak jak mówię, sama bym się na nie nie zdecydowała, bo jest to taka gama zapachowa, którą zazwyczaj omijam, bo jednak wolę inne nuty, ale tutaj, kurczę, dostałam w paczce i nie będę ukrywać, że bardzo się ucieszyłam, że mogę przetestować coś właśnie z tak znanej marki jak Victoria's Secret i po prostu dałam im szansę ze względu na markę, nie będę ukrywać. I kurczę, jestem tak pozytywnie zaskoczona, że używam ich naprawdę sporo i zobaczcie, już nie mam ich jakoś super dużo. Staram się też w ostatnim czasie nie oszczędzać swoich zapachów, nie będę ukrywać, bo w końcu jak <laughs> będę oszczędzać, to żadnego nie zużyję, a wtedy nie będę mogła testować nowych, więc to będzie troszeczkę takie zapętlone koło. Ostatnie pytanie, 11. Który zapach najbardziej oszczędzasz? I teraz nie jestem w stanie Wam pokazać, ponieważ mam gdzieś ukryte <laughs> na dole szafki i przyznam Wam się szczerze, że nie mogłam znaleźć ostatnie skitrane opakowanie Spotlighta. Te perfumy są od lat wycofane właśnie z Avonu i muszę przyznać, że mam jedno opakowanie, które jeszcze jest zafoliowane i przyznam Wam się szczerze, że nawet nie wiem, czy one będą dobre, bo leżą w ciemnym, suchym miejscu, w kartoniku w folii. Podejrzewam, że raczej będą mi już tylko służyć jako taka podróż sentymentalna i nie będę ich używać, dlatego je oszczędzam, ale właśnie Spotlight to był dla mnie zapach idealny. On był lekki i jedyne co to szkoda, że był troszeczkę mniej mało trwały, bo niestety utrzymywał się krótko, ale był świeży, taki fajny, taki właśnie rześki i kojarzył się właśnie z takim blaskiem, świeżością, fleszami i myślę, że ta nazwa Spotlight była idealna, był cytrusowy i to są te nuty, które ja uwielbiam i chociaż, tak jak mówię, lubię zapachy kwiatowe, tak lubię też właśnie wszelkiego rodzaju zapachy świeże, cytrusowe i tam był właśnie Spotlight. Nie rozumiem, dlaczego Avon zdecydował się wycofać ten zapach i mam nadzieję, że kiedyś powróci, nie będę tego ukrywać. I dlatego szukam czegoś, co jest podobne, ale powiem szczerze, że nie znalazłam. Jeżeli siedzicie właśnie w temacie właśnie zapachów, dajcie znać, czy jest na rynku coś podobnego do Spotlighta. Możecie znaleźć nuty w internecie, to nie będzie jakiś wybitny problem. Ale kurczę, tak samo jak został wycofany Celebre Ice, był 2 lata z rzędu i już teraz się nie pojawia. Pojawił się Celebre Fresh i myślałam, że to będzie to samo. Jest też zapachem świeżym, fajnym, ale to nie jest to samo. Ale na szczęście udało mi się właśnie ten Amore Mio dostać i właśnie od mojej mamy, ale właśnie okazało się, że one są podobne, Więc mam nadzieję, że Spotlight też w jakiejś formie gdzieś tam wróci. I to są właśnie perfumy, których najbardziej oszczędzam i które boję się otworzyć, bo powiem szczerze, że jeżeli otworzę tą folię i to opakowanie i okaże się, że ten zapach się zepsuł, to chyba pęknie mi serduszko ze smutku, bo takie oszczędzam. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że uda mi się chociaż znaleźć odpowiednik, jeżeli nie wrócą do oferty. To już by było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że taka pogadanka o zapachach przypadła Wam do gustu. Jak widzicie, pokazałam Wam troszeczkę nowości oraz kilka właśnie moich kultowych zapachów, które nadal trzymam właśnie w swojej toaletce. Dajcie znać, jakie Wy perfumy najbardziej lubicie. Możecie też spróbować odpowiedzieć właśnie na te pytania w komentarzu. Ja Wam wstawię te pytania do opisu i będzie to, myślę, fajna zabawa. Jeżeli chcielibyście mi też jakieś zapachy polecić do przetestowania, to piszcie śmiało, jak już sytuacja się ogarnie i będzie można spokojnie wchodzić do perfumerii, bo wiem, że teraz już perfumerie są otwarte, ale jak już będzie troszeczkę spokojniej, to pójdę i po prostu powącham wszystko to, co mi polecicie. Być może na coś nowego się skuszę, dlatego czekam na Wasze polecenia. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Wszystkim osobom, które mnie wspierają, zarówno tutaj na YouTube, jak i na Patronite, jestem ogromnie wdzięczna, jesteście niesamowici. A jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tego grona, link do Patronite'a macie w opisie, natomiast tutaj na YouTube możecie też kliknąć przycisk wesprzyj, tam są różne progi, różne nagrody i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co Wam oferuję. I jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki dla wszystkich wspierających i patronów. Jeżeli natomiast nie możecie mnie wesprzeć finansowo, ja to oczywiście jak najbardziej rozumiem. Zostawcie mi więc proszę kciuk do góry, komentarz, subskrypcję i też możecie ten film udostępnić. Dzięki temu powiększą się zasięgi, a dla mnie to będzie naprawdę ogromna pomoc, bo kanał będzie mógł się rozwijać. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!